Cześć, witamy Was na kanale Milion Pomysłów na Minutę.
Cześć, witajcie. Po raz kolejny z tego warsztatu, bo po raz kolejny tematyka narzędzi bardziej precyzyjnych. Dzisiaj z nami kolejna rzecz prosto ze sklepu Banggood. Jest to zestaw śrubokrętów precyzyjnych Xiaomi Wiha 24 elementy. Zapraszamy.
Jak widzicie, jak wcześniej Jacek wspomniał, śrubokręty precyzyjne, 24 elementy w środku. Zestaw niedrogi, bo to...
16,99, czyli 17 dolarów zasadniczo.
Czyli naprawdę niedrogi sprzęt.
W zestawieniu z padem, który widzieliście wcześniej, naprawdę do rozpoczęcia gdzieś tam zabawy z jakąś drobną elektroniką.
Super zestaw.
Tak. W zupełności wystarczający. Do tego ze 2-3 karty stare, bankomatowe albo telefoniczne. I naprawdę możecie gdzieś tam zacząć się bawić z telefonami, zwłaszcza z tymi, które macie zamiar po prostu popsuć i się na nich pouczyć.
Tak, jak najbardziej.
Leży to u nas od jakiegoś czasu.
Tak, zgadza się. No i najwyższy czas przyszedł, aby Wam pokazać, co jest w środku, jakie mniej więcej jest tego zastosowanie, do czego tego możemy użyć. Więc co, no nie będziemy przedłużać i zapraszamy Was serdecznie na prezentację.
W końcu rozpakujemy. Prowadzenie kanału spowoduje coś, czego nikt, kto dużo pracuje i kto naprawdę lubi narzędzia, nie lubi, czyli trzymanie narzędzi w folikach, aż się nie nakręci film. No ale niestety jest jak jest, słuchajcie. Odfoliujemy w końcu, nareszcie. Zafoliowane. Ale już otwieramy. I po usunięciu folii wygląda to w ten sposób. Czyli widzimy, co jest w środku w zestawie. A z drugiej strony, Romku, spróbuj to zbliżyć, żebyśmy pozbyli się pytań o to, jakie śrubokręty w tym zestawie są. Każdy będzie mógł sobie zatrzymać i zobaczyć pełen opis, pełną specyfikację tych końcówek, które tutaj mamy. Otwieramy pudełeczko.
A w środku mamy, słuchajcie, kolejne pudełeczko zabezpieczające, żeby nie było, że kolejną tam jakąś papierową wytłoczkę, a w niej zamknięty już nasz zestaw. Chcielibyśmy Wam przeczytać, co tu jest napisane, ale niestety średnio ogarniamy. Zdejmujemy zabezpieczenie i mamy, słuchajcie, coś naprawdę fajnego, bo mamy zestaw śrubokrętów, który możemy ze sobą wozić wszędzie. Fajnie zamknięty, więc gdzieś tam w plecaku nam się nic nie stanie. Nie ma żadnych magicznych zapięć. Otwieramy w ten sposób. I wysuwamy sobie szufladkę. Po zamknięciu nasza wiha ma wymiary 16,9 na 6,5 na 1,5 cm. Więc takie są gabaryty tego zestawu. Pudełeczko ładne, metalowe, z wytłoczonym logiem, z drugiej strony z jakąś tam krótką informacją. Boki szare, jeden płaski, ten, który służy do wciskania, jest delikatnie wklęsły. Naciskamy, wysuwamy i całość nam się tutaj wyciąga. W środku prosty mechanizm, tego nie będziemy Wam w stanie pokazać, bo jest to dosyć głębokie, ale w środku prosty mechanizm zatrzaskowy. Tutaj, jak widzicie, jest ten patent, który do tego zatrzaskiwania służy. Końcówki precyzyjnie opisane. Myślę, że możemy to pokazać z bliska. Ja sobie tutaj to, co gdzieś tam zostało źle włożone, tak żebyście widzieli po prostu, jakie są opisy na tych końcówkach, odłożę. Cały pad jest magnetyczny, tak jak możecie zobaczyć, końcówkę wkładamy, puszczamy, ona wskakuje na swoje właściwe miejsce. Nic nam się tutaj nie wysypuje. I teraz możecie sobie zobaczyć, jak to jest wszystko ładnie ułożone. Opisy oraz profile naszych śrubek macie tutaj ładnie napisane.
Śrubokręt główny, ten, w który wkładamy te bity, z końcówką tak zwaną zegarmistrzowską, czyli przykładamy palec i sobie gdzieś tam po prostu naszym śrubokrętem obracamy. Również wykonany z metalu, końcówka sama jest plastikowa. Bity nasze wchodzą na magnes, jak mieliście okazję zobaczyć, zobaczcie, bierzemy i one się same dosuwają. Magnes trzyma dosyć mocno, by nie powiedzieć, że bardzo. Tutaj to nam nigdzie nie ucieknie. Więc z zasady wygląda to tak. Teraz trzeba by było którąś z tych precyzyjnych końcówek po prostu wykorzystać. Mamy starego iPhone'a, potrzebujemy, dajmy na to, wymienić w nim baterię. W plecaczku możemy mieć swój śrubokręt. I teraz, jeśli ja dobrze pamiętam, to w iPhone'ie zastosowane są końcówki P2. Zakładamy końcówkę, wkładamy w śrubkę i bez najmniejszego problemu wykręcamy.
Matę weź. Odłóż sobie śrubkę.
Ok. Dobra. Śrubeczkę, żeby jej nie zgubić, odkładamy sobie na matę. Bierzemy się za odkręcanie drugiej. Sam nasz śrubokręt jest również magnetyczny, więc te śrubki nam nigdzie tutaj nie uciekną. Nasza śrubka spokojnie jest przyciągana przez śrubokręt, żeby jej nie zgubić. Odkładamy na matę i możemy działać dalej. iPhone'ik naprawiony. Czy nie zdążyliśmy go zepsuć w trakcie filmu?
Oczywiście.
Operacja się udała, pacjent żyje.
Tak. Co możemy powiedzieć? Ja przez chwilkę też się bawiłem tymi narzędziami. Naprawdę jest super wykonany. Bity, naprawdę, każdy z bitów jest opisany, więc z doborem różnego rodzaju wielkości nie stanowi to żadnego problemu. Bardzo dużym plusem jest ten nasz Śrubokręt, tak to mogę nazwać. Bardzo fajnie się trzyma, z tego względu, że tutaj jeszcze na rantach jest, można to nazwać
Wypłaszczenie może tak.
wypłaszczeniem. Tym bardziej, że łapiemy sobie go dwoma palcami, trzeci idzie na górę i tak jak Jacek wspomniał, nie mamy problemu, żeby daną część odkręcić, przykręcić. Naprawdę.
Końcówki, zobaczcie.
Też są namagnetyzowane.
Tak, sama podstawka jest skonstruowana elegancko. Nie wiem, kurczę, zajmuję się serwisem elektroniki od wielu lat. To są dziesiątki zestawów różnych śrubokrętów, pogubionych, niepogubionych, jakichś tam już, wiecie, końcówek zużytych od zestawu PowerFixa za podobne pieniądze, bo to tam kosztowało, z tego co pamiętam, 30 kilka złotych przez różne inne dziwne, magiczne rozwiązania. Ten jest chyba najlepszy ich, moim zdaniem. Naprawdę się Wam sprawdzi, naprawdę będziecie zadowoleni. Xiaomi przyzwyczaiło nas do fajnej jakości. I to jest wykonane tak, że nie wstyd to wyciągnąć u klienta.
Oczywiście, to naprawdę za bardzo fajny zestaw, przydatny, do plecaka można schować, nie zajmuje dużo miejsca, nie jest ciężkie, jest bardzo lekkie.
Właśnie wykonanie jest fajne, to jest wszystko gdzieś tutaj, gdzie trzeba, jest metalowe, tutaj, gdzie nie trzeba, jest plastik, w środku są magnesy. Naprawdę fajnie to wygląda. Za te pieniądze myślę, że warto. Myślę, że lepszego zestawu w budżecie tam zbliżonym do 50 zł raczej nie dostaniecie.
Oczywiście.
Więc sprzęt wart każdej złotówki. My nie będziemy przedłużać, bo nie ma za bardzo nad czym się rozwodzić. To jest zestaw śrubokrętów. Jeśli macie jakiekolwiek pytania, zapraszamy do ich zadawania.
Tak, zapraszamy do dawania lajków, waszych opinii pod filmem.
Do zasubskrybowania kanału, do zostawiania łapki w górę. I co? I gdzie jeszcze zapraszamy?
Zapraszamy na naszego Facebooka, Instagrama.
Na Twittera. Wszędzie gdzieś tam jesteśmy, wszędzie gdzieś tam coś się dzieje. A my dzisiaj kończymy. Widzimy się na pewno już wkrótce. Trzymajcie się, hej.
Cześć.